Yes, I can. Doubt better leave. I'm running with this plan. Pull me, grab me, grabs in the bucket, can't have me. I'll be the president one day. January 1st. Oh, you like that gossip? Like you the
Mam, już mam, już mam. A więc mieliśmy zawartość, nawet siekierki nie dali. Chamy. A dobra, ale możemy znaleźć za to świątynię. A jak znajdziemy świątynię, to możemy mieć już szmaragdy. A za szmaragd możemy handlować osadnikami wiosek. No, a najprawdopodobniej wioska będzie jakieś 3 km stąd. Minecraftowe 3 km stąd. No to wtedy tu. Ojeju, jakie lagi. Za lagi przepraszamy, naprawdę. A czemu ty ogólnie masz takie lagi?
Skąd ja to mam wiedzieć?
Ty masz za dużo... O, a nawet mieczyka nie dali. Widzisz, jakie chamy? Jedne? Mamy dobrze, że mamy chociaż drewienko, 3 patyczki. Z tych 3 patyczków co zrobimy? I z kamienia, i z drewna. Z drewna zrobimy tak zwany crafting. I już nam spada głód. Chyba nie jesteśmy na peaceful. Opcje, no jesteśmy na trudnym, no.
A to chcesz na pokojowym grać?
A co? Najpierw musimy chyba się jakoś ten, nie? Zaopatrzyć.
To dobre.
Musimy się najpierw zaopatrzyć w coś. Jezus. Te jej krzywe oczy mnie dobijają. Na razie owiec terrorystek nie ma. Jeszcze. Ohohoho, jestem okropny. Dobra. Ale tutaj chyba nie będzie jej chyba tutaj.
Trololo.
Nie będzie jej chyba tutaj. No,
To jest odcinek, a nie jakiś muzyka.
Dobra, dobra. Trolololo. Ej. Ty mamy zatwardzenie. My chcemy sraczkę, a nie zatwardzenie, kurde. <laughs> Ho, ho, ho. O. Suchary, sprzedaj suchary. Dobra. Dziękuję bardzo za jeden FP. O, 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 o.
Coco Beans!
Gdzie? O, kokobin, dokładnie. O, już szybciej, już nie ma lagów. Ej, ogarnęliśmy lagi. O nie, nie ogarnęliśmy lagów. Tam są te, o, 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 ciu, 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 ciu. No nie, nie się.
Nie kłóć się, bo coś tam porozumiem.
Ciu, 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 Czyk, czyk, czyk. A co nam daje w ogóle cocoa beans, tak zwane kakałko?
Ciastka.
Ale nie mogę... Mamy takie lagi, że nawet nie mogę tego zebrać. Ej, mieszkanko sobie jakieś na razie jak w jakiejś jaskini wykopiemy, nie?
No.
Żeby tak nie tracić naszego. Ale ogólnie tutaj są lagi, ty. Chodź, zaczniemy tutaj kopać. Kilof w dłoń. Tylko kumpli weź patyk albo dwa. Powstanie dom, w którym mieszkać nie da. Kumpli weź patyk, garść, bo trafisz to. Tutaj będzie wejście. Mam nadzieję, że natrafimy na jakiś węgiel. Czyk, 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 czyk. Raz.
Wyrąbisz drewno, jeszcze można drewno przepalić.
Dwa.
Pamiętaj.
Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. 8. 9. 10. Tutaj będzie na razie tak z 10, 5. Ojeju. Trochę się chyba zagubiłem. Na, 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 na.
Tylko kobla wystarczy, idziemy.
Dobra. Teraz co robimy? Robimy sobie siekierkę.
Nie.
No musimy zrobić sobie siekierkę, nie? Chyba.
Zrób sobie craftboxa.
No właśnie mówię, no.
Miecz i siekierkę. Najpierw wybijamy zwierzątka.
Ty, jaki ty jesteś mądry. <gasps> Osiągnięcie sobie też śmieszne. Ale fajnie. Ej, zapal światło, bo nic nie widzę. Myślę, że tak. Mamy mieczyk, mieczyk i w dłoń. Czyk, czyk, czyk. Kamienny miecz. Czas do walki. Z owcami terrorystkami. Dan, dan, dan. Akurat wszystkie patyczki nam się skończyły.
Nie!
<laughs> Nektarynka ci spadła.
Tak.
Ahaha, jaki trolek.
Kieszaj.
Mojang, mojang.
Bo może się zmarnować. No już się zmarnowała chyba.
<laughs> Nie, one tutaj, one mają przewagę! One mają przewagę liczebną! Krowy bardziej się chyba opłaca zabijać. Bo one nadają skórę, nie?
Ten odcinek nazwę Śpiewy tęczy i początek.
Dobra, dobra, trollololo.
Masło, masło, masło. Dobra. Czeka, czeka, bum, czeka, bum, czeka, bam, bum, czeka, banga, bum, czeka, banga, bum, czeka, langa. Co się gapisz, no? Co się gapisz? Ale masz litera 9, 9 razy mam cię walnąć, raz, dwa. O nie, nie uciekniesz mi. Ła, za te lagi, normalnie. No, fajne masz oczy, jup. Ho, ho, ho. Idziemy na dwa hity. O nie, zbliża się noc, zbliża się noc. Suchary. Co z niekrytego krytyka to mnie normalnie. Suchary, rozdaję suchary, suchary. Dobra. Teraz musimy tylko znaleźć jakieś drewno. Musimy szybko, zanim się ściemni.
Naprawdę znaleźć?
Co?
To dookoła masz drewno, po to masz szukać.
A no właśnie. Ciuf. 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 Cik, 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 cik. I teraz do góry. Ciuf. Okej. Cik, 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 cik. Tyle drewna nam wystarczy. Ale tu jest ciemno. Gdzie był nasz domek? Gdzie był nasz domek? Gdzie był nasz...
Nawet go nie mieliśmy.
O, ale raczej crafting. Mogę wskoczyć, takie mamy lagi.
Zrób piecyk i przypal drewno.
No przecież wiem.
No przecież nie wiesz.
Wiem. Suchary, rozdaję suchary. No co, nie krytyk, krytyk i suchary rządzą. O, jak ciemno. Tam, gdzie światło nie dociera, jest bardzo ciemno. Damy na tak, damy tak. Oświetlimy sobie trochę. Już. Kruczek! Nie tak.
Ajeju.
Kowski, byś też musiał się jakoś ograniczyć w czasie.
O ja. Dobra, trochę. Dobra, mamy.
Wiesz, że mogłeś sobie teraz przepalić mięsko?
O, czy to było żelazo? Nie. Najpierw sobie oświetlimy drogę. Puf. Ależ tam ciemno. I teraz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. What the f... Nic tutaj nie było, nic nie było, nic nie było, nic nie było. Tutaj mamy 5. Tutaj też musimy ograniczyć do 5. Żeby było 1. O.
Co ty chcesz tu sobie chatę zbudować?
A.
Boli cię coś.
No nie chatę, w sensie, że tylko takie do tego. Biorę takie coś, biorę tutaj.
A, to chyba...
No.
Ile w ogóle ten odcinek trwa?
Chyba długo. Dobra, to ja tutaj tylko kruczek zrobię tak. Zrobię tylko... O ja. Bierzemy pochodnie. Ale już to ciemno. Ale zrobiło. Tutaj też robimy tak, raz, dwa. Jeden, dobra, jest dobrze. I teraz. Oh no, co to było? Czyż to był Herobrine? Żartuję. O, chory! <laughs>
Ogarnij się z tym sprawą.
Tuf. Tuf, tuf, tuf. Bum, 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 bum. Tuk, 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 bum, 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 bum. Kiedy będzie SummerSlam?
Nie wiem. Chyba 20. Albo już był. Ale o tym nie wiem.
No. Kurde, to było chyba źle.
Musimy zrobić złoto.
Po co?
Żeby zrobić złote jabłuszka.
Po co?
Żeby mieć odporność.
Po co?
Regenerację. I... O, kilof nam się kończy. Kilof. Eee! <laughs> Jezu!
Tak się wystraszyłem.
<laughs> Jezu, co to jest? Wody mi stąd! No co tu chcesz? No. Jeszcze ktoś? Nie ma chętnych.
Za chwilę się poddam.
Ja się trochę przestraszyłem, naprawdę.
Wyskakuje ci wrog z tymi swoimi białami.
Dobra. Muszę zrobić w wstępie następującym. Muszę zrobić drzwi. O nie, przecież tam mam crafta. Muszę zrobić drzwi. Aj, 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 aj.
Ja lepiej śpiewam.
Dobra, dobra. No, jeszcze musimy... Jak zbudujemy domek, to włączamy sobie... Jaki poziom? Jak zbudujemy domek, to jaki poziom włączamy?
Normalny.
Spoko. To wtedy musimy postawić tą.
W ogóle po co coś mi... A. Nic. Nic nie mówiłem.
No. I tak, żeby... I tak lepiej, żeby zostało.
Jep, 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 jep.
Drzwiczki! Huhu!
Ale tam lepszy metalowo, a ten drewniany.
Nie, stalowe! Ha, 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 suchary. <laughs> Musimy jeszcze zrobić tak. O, albo nie, z dirta będzie szybciej. Zombiaki nie będą nam rozwalać. O. I teraz.
A wiesz, że oni, że po co to się nawet nie ma zombiaków?
Ale jak włączymy normala?
Dopiero na trudnym rozwalają.
Nie. Na normalu rozwalają też. Mhm.
Ale klata.
Nie. Musimy sobie trochę trawki zbierać, już mamy. Gdzieś nasionka.
Okej, kończymy już może.
Nasionka. Poczekaj! Podstawię pochodnie! Dobra. To by było na tyle. Komentujcie, oceniajcie.
Ja to było na odwrót. Mogę powiedzieć.
Dobra, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Nie zapomnijcie o łapkach w górę.
Nie, nie. No, no i to by było na tyle. Był z wami Tęcza i oczywiście no to cześć.
Kruczek.